Hej ludzie, z tej strony Helena i na sam początek, w ogóle witam z powrotem Skyrim, na sam początek, zanim polecimy dalej, krótka informacja, ponieważ udało mi się znaleźć, że głos dla nocnicy podkładała Barbara Zielińska. Niestety nie udało mi się znaleźć nigdzie, kto podkładał głos do Nocnej Matki, ale naprawdę, mi się naprawdę wydaje, że głosy są niezwykle podobne. Tak, BTW Barbara Zielińska nie podkłada głosu pod Yzmę z Nowe Szaty Króla, tylko robiła to sekunda. Ewa Kolasińska podkłada głos pod Yzmę. Więc tak. Sobie wszystko znalazłam.
Już co myśleć? Gdy tylko usłyszałam krzyk Cycerona, wiedziałam, że cię dostrzeżono.
Tak.
Obawiałam się najgorszego. Wszystko w porządku?
Tak, nic mi nie jest.
Co się w takim razie tutaj dzieje, na Sitisa? Cycero rozmawiał z nocną matką, a ona zwróciła się do ciebie? Co to za brednie?
To prawda, nocna matka przemówiła do mnie, powiedziała, że mnie wybrano.
Co? A więc Cycero z nikim nie rozmawiał, tylko mówił do ciała nocnej matki? A nocna matka, która wedle naszych informacji rozmawia tylko ze słuchaczami, właśnie przemówiła? Właśnie teraz do ciebie?
Tak.
Nasitisa. I co powiedziała?
W Volundur muszę porozmawiać z kimś, kto nazywa się Amdun Moterie. Motier.
Amond Motierre?
Amund Motier.
Nie mam pojęcia, kto to, ale Volunruud jest mi znajome i wiem, gdzie to jest.
Więc muszę się udać do Volunruud. Mam porozmawiać z tym człowiekiem?
Nie, nie. Posłuchaj, nie wiem, co się tutaj dzieje, ale to ode mnie otrzymujesz polecenia. Rozumiemy się? Nocna matka może i z tobą rozmawiała, ale to ja wciąż jestem przywódczynią rodziny. Nikt nie będzie tak po prostu ignorował mej władzy. Muszę to wszystko przemyśleć. Idź do Nazira, wykonaj dla niego jakieś zadanie. Znajdę cię, gdy już coś wymyślę.
Słuchaj, ja bym ją bardzo łatwo przekonała tym, że no dobra, jesteś szefową i ty tu rządzić. Jak ci się coś nie spodoba, to spoko, jednak to nie znaczy, że nie muszę...
Jesteś słuchaczem! Jesteś słuchaczem! Dobrze służyłem matce! Naprawdę!
Dobra. Sekunda. Dobra, wracamy. Co ja miałam? Co mówiłam? Że chyba ten koleś mnie przeraża. Chyba to mówiłam. Nie pamiętam.
Dobra, w takim razie idziemy do Nazira wykonać dla niego zadanie. Nazirze, Nazirze, mój ty kochany Nazirze. Jo.
Siostro?
Astrid kazała mi spytać cię, czy masz jakąś pracę.
Cóż za wyczucie czasu. Jak się okazało, dysponuję dwoma nowymi kontraktami. Jedno zadanie jest proste, drugie zaś powinno stanowić dla ciebie niemałe wyzwanie.
Dajesz.
Pierwszym celem jest ork, bard imieniem Lurbuk. Drugim celem jest wampir o imieniu Hern. Owocnych łowów.
Opowiedz mi o Lurbuku.
To bez żadnych wątpliwości najgorszy bard w całym Skyrim. Najwyraźniej tak wielu chciało jego śmierci, że Astrid musiała wylosować, kto będzie mógł wyznaczyć cenę za jego głowę.
Szepty w ciemnościach. Opowiedz mi o Hernie.
To wampir, który od lat wtapia się w ludzką społeczność. Zawsze trzyma się blisko swej towarzyszki, Hert. Ona również jest wampirem. Kontrakt wskazuje jako cel Herna, ale prawdopodobnie przyjdzie ci uporać się również z kobietą. Nasitisa, uważaj na siebie.
Dobrze.
Masz ludzi do zabicia, przyjacielu. Zabierz się za to.
Czego mi się tak przycina? Nie wiem. Zabij Rubyka, zabij Herma. I muszę czekać na zadanie, aż Astrid sobie to wszystko przemyśli.
Witaj, okruszku.
<laughs> Uwielbiam, jak on tak do mnie mówi. Gabrielo!
Siostro.
Jezu, ja na ciebie nastąpiłam. Przepraszam.
Proszę, nie teraz. Dowiesz się, gdy będę gotowa omówić tę kwestię.
Ale weź się nie bocz. Jesteś szefową. Czasem trzeba ustąpić. Okej. Oh. Kogo idziemy zabić pierwszego? Za Hernem nikt nie będzie płakał, a za Lurbuka mogą mnie próbować gonić, więc najpierw pójdziemy na Lurbuka. No właśnie, to jest w Mortalu, to jest w mieście, więc muszę być ostrożna. A orki mają to do siebie, że są silne i wytrwałe.
Zajmuję się.
Mój kuzyn walczy ze smokami.
Cieszę się!
A ja co dostaję?
A to są te rzeczy, które tutaj porzuciłam kiedyś. Ja się zastanawiam, co tu tak leży? Dlaczego to tak... Okej. Mamy zabić tego gościa. On tu siedzi. Wiecie co? Spróbuję poczekać. Zobaczymy, gdzie on będzie spał. On chyba w ogóle nie sypia. Na to wygląda.
Mój ojciec chciał, bym poszła w jego ślady i została łowczynią. Ale ja miałam większe ambicje. Nigdy na to nie narzekał. Tęsknię za nim.
Okej, dobra. Położył się spać. Zapiszemy. Dobra. Wytrych, złoto. Snocka strzała, dwa pierścienie. Nie będę w tym momencie oddawać. Ale dobra. Nie ma na mnie żadnej nagrody za moją głowę. Facet jest martwy, więc spoko. Teraz idziemy po nasze wampiry, które są tu. Wow. Niedaleko od Mrocznego Bractwa to w sumie. Dobrze, jeju! Nie ziewaj. Okej. Zabójstwo Herna i wampirzycy. Zobaczymy, czy nam pójdzie łatwo. Oni zapewne będą w jakiejś jaskini siedzieć. W sumie...
Wuld!
Okej, będą siedzieć w tartaku. Szpony śmierci. Młyn półksiężyca. F4. Wchodzimy do środka. Super.
Nie powinno cię tu być. No, no, co my tu mamy? Zagubioną owieczkę?
To będzie walka stulecia, wampirze.
Więc bractwo przyszło po starego Herna. W takim razie walczmy jak równy z równym. Nie trzeba było tu...
Nie. Nie mam najmniejszego zamiaru.
Po prostu stój spokojnie! Zostaliśmy rozbici!
Nie mam najmniejszego zamiaru
Słabość!
walczyć z tobą jak równy z równy. A więc ty jesteś demonem Kynareth, wzywanym przez różę Sanguina. Spoko. Powiem wam, że całkiem niezły. Fajny ma miecz. Hern. Już do młynu półksiężyca, wytrych złoto. Zresztą mnie nie interesuje. Gdzie jest twoja partnerka? Nie wiem. Dobrze, chodźmy. Nie zaraz znikniesz, drogi upiorze. Naprawdę fajny ma ten miecz. W ogóle ma fajną zbroję. Ty pójdziesz za mną, czy będziesz stał w miejscu? Ej, idziesz za mną. Dobra, jest 22 sekundy.
Kiedyś pewien rzezimieszek próbował mnie obrabować.
Czekamy.
Biedak chyba narobił w zbroję, gdy dobyłam ponurego siekacza.
Powiem wam, że on wygląda OP i... No i zniknął. Nie swariłam tego, no kurde. Nie będę go przywoływać po raz drugi, ponieważ to nie ma większego sensu. Natomiast jak jest jakaś... On jest dość potężny, z tego co zauważyłam. Jak będzie... Ojej. Jak będzie jakaś duża liczba przeciwników, albo jacyś przeciwnicy, z którymi ciężko mi idzie, mogę bardzo łatwo się udać do... Znaczy po prostu wyciągnąć różdżkę. Kurwa mać. Wyciągnąć różdżkę i przywołać go i on mi pomoże. To jest zarąbiste. Bardzo się cieszę. Dalej mam przeciwników. Już się tam kurde na piechotę dojdę. Czy teraz mogę? Tak, teraz mogę. Odwiesiło się. Dziękuję bardzo.
Chodź, moja droga. Znaczy, ty, Lidia, stój na czatach. A ja pójdę oddać zadania.
Musimy porozmawiać.
Teraz? Oczywiście, Astrid, o co chodzi?
Posłuchaj, coś się tu dzieje. Nie jestem pewna co, ale musimy się dowiedzieć. Jeśli nocna matka rzeczywiście nakazała, by porozmawiać z kontaktem, musielibyśmy postradać zmysły, by to zignorować. Chyba zgadzamy się co do tego, że Cicero wprowadził do tego sanktuarium wystarczającą dozę szaleństwa. Idź więc, ruszaj do Volunruud, to grobowiec dość daleko na północnym wschodzie. Porozmawiaj z tym Amondem Motierem i dowiedz się, o co tu chodzi. Hmm?
Oczywiście. Mogę z tobą porozmawiać?
Siostro? Do następnego, siostro.
Dobra. Nara. Porozmawiałem z tym Admundem. Czy kim on tam nie jest? W następnym... Nie w następnym odcinku, tylko za chwilę. Czy ja mogę to odczytać? Nie. To jest chyba zapisane w języku Nordów, więc nawet jakbym chciała, to tego nie odczytam.
Wciąż tak wiele kontraktów. Tym razem bez sarkazmu.
Heren nie żyje.
Udało ci się przeżyć spotkanie z wampirem. Dobra robota. A jeśli przypadkiem zdarzyło ci się złapać Sanguinare Vampiris, to zrób coś z tym.
Dziękuję.
W przeciwnym wypadku skończysz jak nasza Babette. O ile rzecz jasna, od początku nie był to twój cel. Oto twoja zapłata.
Lurbuch nie żyje.
Cudownie. Dobry bard to martwy bard, jeśli o mnie chodzi. Całe to śpiewanie i wesołość. Twoja zapłata, jak zwykle.
Hej. Jakieś porady w kwestii mojego obecnego kontraktu?
Możesz być słuchaczem, albo możesz być jedną z tych osób, które zaczęły słyszeć głosy. Tak czy inaczej, Astrid wciąż jest twoją panią, nie nocna matka.
Tak, wiem.
Masz ludzi do zabicia, przyjacielu. Zabierz się za to.
Gabrielo.
Śmierć jest tylko wiecznym snem w pustce.
Jakieś porady w kwestii mojego obecnego kontraktu?
Jeśli rozmawiała z tobą nocna matka, jeśli rzeczywiście to ciebie wybrała na słuchacza, to twoje przeznaczenie zostało zapisane w pustce. Astrid słusznie obawia się twojej siły.
Okej.
Udanych mordów. I częstych.
Dziękuję. Chcę porozmawiać z tą, z Babette.
Wygląd dziecka jest pomocny. Nikt się niczego nie spodziewa.
Jakieś porady w kwestii mojego obecnego kontraktu?
Musisz porozmawiać z człowiekiem, który zwie się Motierre. To nazwa bardzo starego i potężnego rodu Bretonów, mającego duże wpływy w Cyrodiil. Ciekawe.
Okej.
W takim razie w porządku.
Wiecie co, troszkę mnie nastraszył ten koleś z tym, że mogę być zakażona, więc... Tak na wszelki wypadek. Nie siedzisz tutaj.
Potrzebujesz czegoś?
Jakieś porady w kwestii mojego obecnego kontraktu?
Aha, słuchacz potrzebuje mojej rady. Myślałem, że jesteś ponad opiniami zwykłych śmiertelników, skoro już obcujesz z martwymi staruszkami.
A, jak ja...
Ta, powodzenia.
Tacy ludzie są świetni wyciągać wnioski, zanim się dowiedzą. W sumie też tak czasem <laughs> robię, więc nie powinnam się odzywać. Znaczy ja bardziej spekuluję, staram się spekulować niż ten, ale... No dobra, każdy tak w sumie robi. Pomów z Amaundem Motierre. Dość długie to zadanie dla Mrocznego Bractwa. Cieszę się nawet. To jest na północy, tutaj. Aha. Czyli dojdziemy do tego miejsca i to <laughs> będzie koniec odcinka. Bo nie zamierzam rozpoczynać dalszej części zadania już w tym odcinku. Już troszkę ten odcinek posunięty do przodu. Nie będę go niepotrzebnie przedłużać. No. Jeleń. To jest tutaj już? F4. Muszę wejść do środka, do tego kurhanu. Mhm.
Nigdy nie byłam najmitką. Nie brałam pieniędzy za moje umiejętności.
Szukajmy te rzeczy tutaj. Szklany miecz, no w sumie.
Zawsze szukałam przygód o własnych zasadach.
Wziąłem wszystko, nawet nie patrząc, co tu jest. Bo szczerze mówiąc myślałam, że tam będzie tylko złoto. Jastrząb nad nami lata. Tak, mamy wejść do środka. To jest jeszcze kufer.
Ech, i tak, zobaczymy, o co chodzi i będziemy dalej kontynuować w następnym odcinku, a w tym bardzo wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnych. Na razie!